No dajesz.
The Fortnite Battle Royale.
To jest drugi odcinek Mity Yuji'ego. No. I wytłumaczę wam, jak się bierze śnieg. A więc ludzie chodzą po górach i oddychają. No i to jest dosyć skomplikowane i ludzie w to nie wierzą, ale jest w tych górach taki Bóg. I on się nazywa Atmospheric. I on zbiera ten tlen wasz, tak, tlen. No i ten atmosfericz właśnie przetwarza go w śnieg. No i właśnie dzięki ludziom właśnie tworzy się śnieg. No. No i teraz jest mało śniegu, ponieważ ludzie nie chodzą w góry, bo im się nie chce. No. Mam trochę kota. No. <clears throat> No i właśnie tak. No to siema.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!